Oto pierwsza część naszej relacji z Harry Potter The Exhibition, a w niej krótko na temat tego, czego możemy się spodziewać po magicznej wystawie. Ekspozycja znajduje się na terenie Alwernia Planet, około czterdzieści pięć minut drogi autem z centrum Krakowa. Co ciekawe, z miejscowości Krzeszowice, do której łatwo dostać się pociągiem, co godzinę lub pół godziny, w zależności od dnia tygodnia, kursują specjalne autobusy, które zabierają chętnych pod samo wejście na wystawę. Koszt takiej przejażdżki to pięć złotych w jedną stronę od osoby. A co właściwie czeka nas na Harry Potter The Exhibition? Na początku tworzymy własny profil czarodzieja. Po zrobieniu sobie zdjęcia wybieramy dom, różdżkę i patronusa. Dzięki temu, wykonując różne interaktywne zadania podczas zwiedzania wystawy, zbieramy punkty dla naszego domu. Co do samych zadań, jest ich kilka. Czasami trzeba uwarzyć eliksir, innym razem pokonać bogina ukrywającego się w szafie albo przerzucić kafel przez pętlę. Jednak wystawa to przede wszystkim mnóstwo oryginalnych strojów i innych rekwizytów opatrzonych opisami i ciekawostkami z planu filmowego. Jeszcze więcej dowiemy się dzięki audioprzewodnikowi. Nie chcemy zdradzać Wam wszystkiego, ale uwierzcie, klimat Harry Potter The Exhibition jest naprawdę magiczny. W następnym filmie dowiecie się, jakie są rodzaje biletów i czym się od siebie różnią.